23 czerwca odbyło się w naszej szkole zakończenie kolejnego pełnego owocnej nauki roku szkolnego. Wspólnie odśpiewaliśmy hymn Polski, a następnie dyrekcja i Rada Rodziców zaprezentowały zapadające w pamięć przemówienia. Miało miejsce również przekazanie sztandaru szkolnego, przyznano też wyróżnienia za indywidualne osiągnięcia uczniów.
Czy macie jakieś cele, które chcielibyście zrealizować w następnym roku?
Na pewno chciałbym mieć pasek na świadectwie. Myślę, że taka średnia jest do uzyskania, tylko muszę temu poświęcić bardzo dużo pracy, chęci, nauki.
No ja również, tak jak kolega tutaj po prawej, chciałabym mieć świadectwo z paskiem, chciałabym poprawić swoje stopnie w szkole, no i angażować się w życie naszej szkoły.
Czy macie jakieś tegoroczne wspomnienie, które chciałybyście przeżyć jeszcze raz?
Myślę, że dobrym wspomnieniem była nocka w szkole i wszelkiego rodzaju wyjazdy integracyjne oraz wycieczki, które uczyły nas różnych rzeczy, nie tylko takich, które uczymy się na lekcjach w szkole.
Ja chętnie powtórzyłabym takie wydarzenia szkolne jak Dzień Idola, ponieważ jest to kreatywna forma spędzania czasu w szkole i angażuje wielu uczniów i jest bardzo to ciekawe.
Co najbardziej Panią zaskoczyło w tym roku?
Myślę, że w tym roku szkolnym tak naprawdę być może tylko to, że podwójny nabór. Przyjęliśmy rekordową ilość uczniów w tym roku szkolnym, było to aż 8 klas. A tak naprawdę to w tym roku, tak jak w każdym innym roku szkolnym, są różne wyzwania, które się pojawiają tak naprawdę z dnia na dzień, ale my sobie doskonale z każdym wyzwaniem takim dobrze radzimy.
Co chciałaby Pani zmienić w przyszłym roku?
Tak naprawdę uważam, że nic, chyba że będzie to inicjatywa grona pedagogicznego, przede wszystkim Was, droga młodzieży. Po prostu, jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek potrzeby, jakieś zainteresowania, coś chcielibyście wprowadzić dodatkowego w szkole, to jak najbardziej jestem zawsze otwarta na Waszą inicjatywę i na Wasze pomysły.
W imieniu telewizji życzymy wszystkim bezpiecznych i udanych wakacji i do zobaczenia w przyszłym roku.